Cześć, dzisiaj news tygodniowy. Przygotowałem dzisiaj wyjątkowo osiem artykułów ciekawych, przeważnie to są cztery, max do sześciu chyba się zdarzało. Bo chcę, żeby to nie były za długie odcinki, bardziej żeby wam pokazać coś, jakieś ciekawe artykuły zaprezentować do przeczytania. Moim zdaniem. Pierwszym z nich to jest artykuł, czy w obecnej sytuacji gospodarczej komputery kwarcowe mogą być lekarstwem. Cały, tak w skrócie mówiąc, tu was zostawiam z tym artykułem, jak ktoś będzie chciał, bo to jest taka dewagacja rozmyślania. I tutaj myślę, nie ma co tego tematu poruszać. Ci, ci których to interesuje, to sobie to przeczytają. Dobra, momencik. Tutaj artykuł o problemach PlayStation pięć i o metodach ich rozwiązania. Niektórzy z Was mają PlayStation pięć, niektórzy z Was będą mieli PlayStation pięć, więc daję ten artykuł, żebyście sobie przeczytali, się zapoznali z nim i tyle. Tu nie ma co tego więcej omawiać. Trzecia złota era Macintoshy. Chodzi tu o technologię A R M. Ja się bardzo jaram i liczę na to, że te komputery staną się z czasem przystępniejsze cenowo. Bo jak chodzi o taki komputer do prac biurowych, zastosowań jako laptop, mnie to jara. I tyle powiem. Przeczytajcie, zobaczcie sobie ten artykuł. To jest raport finansowy Nvidia z-, za trzeci kwartał. Niektórych to interesuje, każdy sobie to zobaczy, przeczyta. Ja osobiście bardzo kibicuję tej firmie. Lubię te karty, uwielbiam naprawdę. Ja mam R T X dwadzieścia siedemdziesiąt Super od Palita. Ta karta naprawdę wymiata i nie żałuję, że ją kupiłem, bo daje mi naprawdę dużą wydajność. Jest NVENC, czy przy renderowaniu, czy przy grach, czy przy streamowaniu. Ja na przykład gry rejestruję na kanał Zedzol Game za pomocą właśnie NVENC'a aplikacji Nvidia Experience. Najwygodniej mi to się robi, a oddzielnie obraz nagrywam i to wszystko synchronizuję. Bo w ten sposób uważam, że będę miał najlepszą jakość wizualną. Yy. I a tu jest artykuł z tego, że Stadia Cyberpunk się pojawi na Stevie w Polsce i w innych krajach. Ogólnie tutaj jest ten artykuł, bo niektórych to interesuje Stadia. Daję go, po prostu przeczytajcie, zobaczcie. Ja jeszcze go sobie nie zdążyłem dokładnie przeczytać, bo go na świeżo przed odcinkiem znalazłem, ale daję, bo zauważyłem, pokazuję wam to. I tyle. Myślę, że warto sobie zgłosić. Tu jest o Radeon, o małej dostępności tych kart.
Że tych kart graficznych. Ogólnie myślę, moje zdanie jest takie, przy R T X-ach to samo jest Nvidia, tu przy Radeonach. Każdy z producentów nie przewidzi na premierę, jaka będzie zapotrzebowanie. Mogą zwiększyć trzy czterokrotnie produkcję przy poprzedniej generacji w stosunku do poprzedniej generacji na premierę. A i tak to może się okazać nielicznym ułamkiem zapotrzebowania, bo się okazuje, że dużo więcej jest rynek w stanie wchłonąć niż przewidzieli. Dlatego trzeba poczekać dwa trzy miesiące, zanim ta sytuacja się uspokoi. Ja osobiście nie jestem fanem kupowania kart czy sprzętów na premierę tak od razu. Wolę poczekać te dwa trzy miesiące, przynajmniej żeby się ustabilizowały ceny, zapotrzebowanie, ten pierwszy rynek wchłonął te produkty, wtedy będzie można spokojnie kupić, tym bardziej, że poprzednia generacja zawsze daje radę. Tak. Więc szczerze mówiąc, ja o R T X trzydzieści tej serii myślę może pod ko-, na jesień następnego roku o zakupie. Szczerze mówiąc, na spokojnie. Chyba że będzie okazja, fundusze pozwolą, za-, taka potrzeba będzie wcześniej zmienić, bo to różnie bywa. I tyle. I tutaj jest artykuł, o którym, yy, że podobno ma pow-, powstaje gra o agencie zero zero siedem, o Bondzie. Ja się bardzo jaram, oby się udało. I myślę, że to jest gra, po której nawet nasi ojcowie mogą sięgnąć po tą grę. Osoby, które nie grają, za sam fakt. Ja się bardzo jaram, czekam, aby się udało, naprawdę fajnie wyszła. Mam nadzieję, że się z tym za bardzo nie będą spieszyć, dopracują fajnie, zrobią tą grę. Może fajnie by było, żeby to było oparte na podstawie filmów, kilka części powstało, tych klasycznych od pierwszego do ostatniego. Miło by było moim zdaniem to w ten sposób rozegrać. Niekoniecznie jakaś nowa fabuła, żeby każdy koneser filmów mógł też sobie w to pograć, odczuć to sam, przejść. Myślę, że to by był strzał w dziesiątkę. Ale to takie moje spostrzeżenie. Dobrze. I teraz jest ten na koniec artykuł, na który temat się mocniej wypowiem. Tak, bo tak zamierzam teraz robić. A propos GeForce Now już na Apple telefony. Smartfonach Apple. Świetna sprawa, wiadomość dla tych, że dzięki temu będą mogli użytkowników telefonów Apple'a pograć w gry normalnie, które nie są dostępne na komputerach, na tym. Tylko pytanie, czy kolejnym krokiem będzie też GeForce Now na komputerach, Macach. To był idealny strzał. Dużo osób by wtedy nawet myślę, żeby zainwestowało w Maca, w laptopa, w coś bardziej się skłoniło ku temu, bo mogli też sobie pograć w gry i by się zwiększyła sprzedaż. Kolejną rzeczą, o której chcę powiedzieć, jak chodzi o streamowanie gier, moim zdaniem właśnie Nvidia Now powinna być taką centralną, w zasadzie jedyną usługą z kilku powodów. Pierwsza sprawa, tak jak jest Steam, Epic, usługa Ubisoftu czy Origin i inne te platformy do sprzedawania gier, skupujemy gry i je tu uruchamiamy. I automatycznie też się sprzedaż tym platformom zwiększa. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, jako firma Nvidia, firma technologiczna, może zapewnić dobrą jakość usług. Te komputery stworzyć, serwery naprawdę mocne, wydajne, tak żebyśmy mieli z czasem najlepszą jakość i naprawdę to ładnie działało. To już działa. I nawet mogą podzespoły specjalnie projektować, produkować pod te komputery, karty graficzne, które mają więcej V RAM-u, na przykład dwa rdzenie. I one już nie muszą wyglądać tak jak teraz karty graficzne, to mogą być jakieś podzespóły, tak jak płyty główne, odpowiednio mocno zaprojektowane specjalne komputery, które zapewnią tą wydajność. I pod tym kątem, kon, kątem też mogą właśnie działać, żeby to było tym lepsze, bo nie muszą być zależni od dostawców technologii, bo sami są producentem technologii. Tak, i zobaczcie, GeForce Now łączy użytkowników smartfonów, użytkowników Androida, użytkowników iPhone'ów, użytkowników komputerów. Może myślę, że z czasem będzie normalnie na komputerach Maca, że wszyscy z sobą mogą grać online, współistnieć, zacierają się te bariery. Może z czasem też na konsolach zaistnieje taka usługa, chociaż tu jest wątpliwe, bo Microsoft ma swojego Game Passa. I wiem, że też z pazurki chce na streamingu gier położyć swoje łapska, wielu chce, ale myślę, że Nvidia tak urośnie, tak to się rozrośnie, że po prostu się nie będzie opłacało innym producentom w to inwestować. Ja bardzo kibicuję tej usłudze.
I sam mam zamiar się stać użytkownikiem tej usługi, myślę, bo nawet warto było sobie, jakby to świetnie działało, odciążyć swój komputer na rzecz lepszego rejestrowania, nagrywania czy streamowania tych gier. Na razie, cześć, pa. To na tyle w tym odcinku. Co sądzicie? Napiszcie mi w komentarzu o którymś z tych tematów. Bardzo chętnie bym poczytał wasze opinie na, na temat GeForce Now. Co sądzicie? Czy użytkujecie? Jakie wasze są wrażenia? Pa!